Uwaga, uwaga, żołnierze! Przed wami kolejne mordercze zadanie! Coś w rodzaju zabawy w wykradanie flagi. Tylko że w tym przypadku flagą jest skrzynia pełna fantastycznych sekretów! Żeby dowiedzieć się, co znajduje się w skrzyni, trzeba wygrać to wyzwanie. Gra jest warta świeczki. Nie tylko można zyskać nietykalność, ale i zajrzeć do skrzyni. Bądźcie ostrożni, te sekrety mogą rozerwać wasze mózgi na kawałki.
Ja potrzebuję mózgu.
Spoko Maroko! Dostaniecie rolkę taśmy, żeby posklejać swoje szare komórki do kupy. Żarówy to wasza kwatera główna. Nasi nieocenieni dekoratorzy mieli dla was zbudować zamek warowny dający spore możliwości obrony przed wrogiem. Ale woleli wybrać się do kina, więc musicie zadowolić się tym. To jest szopa na narzędzia. To była szopa na narzędzia. Powodzenia!
Jak mamy bronić tej skrzyni sekretów bez fortyfikacji?
Urządzimy burzę mózgów i opracujemy plan.
Róbcie sobie co chcecie. Idę zastawić pułapkę na wroga.
Powiedział łapkę? W filmach o czasach pierwszej wojny żołnierze zawsze kryją się pod ziemią. W okopach.
Dobra, niech ci będzie. Wykopiemy przytulną lisią jamę.
Duncan, reszta drużyny kupiła mój błyskotliwy plan. Byłoby miło, gdybyś trochę nam pomógł.
Byłoby miło, gdybyś wreszcie zamknął tę swoją wiecznie rozkłapaną jadaczkę. Jestem zajęty.
Mam serdecznie dosyć Duncana. Od pierwszego dnia żyły sobie wypruwam. Nagle pan mam wszystko w nosie, zaczyna coś robić i ludzie idą za nim jak w dym. Może i pomógł nam wygrać pierwsze wyzwanie. Ale woda sodowa uderzyła mu do głowy.
Pani admirał, co się dzieje?
Cóż, Duncan jakoś tak nagle zniknął, a reszta żarów nie wiadomo dlaczego grzebie w ziemi.
Moim zdaniem należy ich zaatakować.
Ej! Jej seksowność admirał Lindsay mówi, że czas na atak!
E, chwileczkę, pani admirał. Drobna sugestia od Explosivo. Radzi przygotować trojańskie taco.
O, uwielbiam meksykańską kuchnię!
Dobra, zrobimy gigantyczny placek, taki pięciokilometrowy. Potem napełnimy go wołowiną, fasolą, serem
I papryczkami? Lubię, jak jest ostro.
Si, muy, muy, caliente. Ale salsa, przyjaciele, salsa będzie z dynamitu! Zaniesiemy taco do ich obozu, odgryzą kawałeczek i wtedy nastąpi bum, bum!
O nie! Jej seksowność admirał Lindsay uważa, że choć meksykańskie jedzenie jest bardzo smaczne, nie powinniśmy robić trojańskiego taco.
Atak! Pani admirał!
Przystępujemy do ataku, więc ruszcie tyłki i walczcie!
O rany!
Słuchajcie, poddani, wiem, że boicie się stanąć do walki, ale powiadam wam, bądźcie silni, bezwzględni, nieustraszeni! Walczcie o tę skrzynię jak o ostatnią parę wymarzonych spodni na poświątecznej Nie miejcie litości! Będę tu na was czekać!
Gdzie oni są? Przed chwilą tu byli.
Mam brzuch jak ryba rozdymka. Zaraz wybuchnie.
Leszauna, tylko bez wiatrów mi tutaj! Nie tylko dlatego, że to ohydne, ten dźwięk mógłby nas zdradzić.
Ale mam tu powietrzne dziecko, które chce się urodzić.
Szasza, dziecinko, jeszcze nie czas. Jak stamtąd wyjdziesz, zabiją nas!
Harold, skarbie, źle, że skłamałam. To był błąd, wybaczysz mi?
Jasne, jeśli powstrzymasz gazy.
Co się stało? Chyba, chyba mam tu zadrapanie. Moja twarz nie zniesie takiego maltretowania. Mam tego dość. Musisz, musisz mi dać przepustkę, pani admirał Lindsay.
Czy ciebie to bierze?
Nie.
Jej seksowność admirał Lindsay mówi, żebyś przestał świrować, jasne?
Easy, jesteś jakby dziewczyną, tak? Pomożesz? Wiesz, owinąłem sobie Beth i Lindsay wokół palca, ale teraz one się znarowiły. <laughs> O co chodzi?
Mam być szczera? Zupełnie tego nie kumam. Żadne z ciebie ciacho!
Nie obchodzi mnie, co myślisz. Ja? Żadne ciacho? <laughs> I kto to mówi? Ludzie! Ślepa wariatka imieniem Easy!
Dla ciebie ja jestem ciochem, tak?
Jasne, schrubałabym cię.
To fajowo, Iz, bo chociaż jestem słaby i połamany, to i tak bardzo cię lubię.
To miłe, grubciu, ale Eksplosivo? Eksplosivo kocha tylko dwie rzeczy. Pierwszą jest bum, a drugą jest bum. Złóż to do kupy, co otrzymasz?
Bum, bum.
Ole!
Co się tutaj dzieje?
Próbuję powstrzymać wielkiego pawia.
Spoko, ludzie. Chyba już po problemie. Czuję się o wiele...
Aaa! Wymiękam!
Matko, co za skarpetkoza!
Bardzo przepraszam, czuję, że zawiodłam moją drużynę.
Czujesz? Harold, czym ty się u licha zajmowałeś?
Próbowałem zespolić drużynę. Bez twojego wsparcia. Panna Wyziewy też nie pomogła.
Pretensje do szefa, on zrobił te koktajle.
Niczego nie potrafisz zrobić porządnie, jesteś idiotą!
Przynajmniej tu jestem. Przynajmniej się staram. Prawdziwy żołnierz nie opuściłby swojego oddziału.
Kolo, zabierajmy się stąd!
Nie, najpierw powiedz, że jesteśmy drużyną.
Wolisz umrzeć z powodu zatrucia toksycznymi gazami?
I powiedz, że cenisz mój wkład w sprawę. Ten złowieszczy odgłos oznacza, że zbliża się coś bardzo złego.
To może być gorzej? Nie jesteś kompletnym patałachem. Cenię tę małą część ciebie, która nie jest patałachem. Możemy już iść?
Ma się rozumieć, kolego.
Ich czworo, a nas dwóch. Marne szanse.
No co ty, mam w zanadrzu tajną broń.
Twoje namią już po nas!
Szanuję waszą siłę, ale i tak was pokonam.
Muszę przyznać, że to było dobre. Świetnie się spisałeś.
Drużyna się spisała.
Czas minął! Żarówy obroniły skrzynię i kolejny raz wpisały się na listę zwycięzców. To oznacza, że makiety odeślą dzisiaj kogoś do domu. Teraz już mogę wyjawić zwycięskiej drużynie sekrety ukryte w tej pięknej skrzyni. Oto właśnie tak zażarcie walczyliście.
Cała ta męka!
Przelane łzy!
Jakie łzy, ziom! Oczy nas piekły z powodu gazowych ataków Leszauny!
Takie ogromne poświęcenie i po co?
Dla pustej skrzyni!
Wojna to szaleństwo!
Czemu?
Słyszę płacz i zgrzytanie zębów. Dzisiaj nikt nie jest bezpieczny. Lindsay, powiedz, jak oceniasz swoje szanse?
Bądźmy szczerzy, moje nędzne admirałowanie przesądziło o przegranej. Jeśli dziś odpadnę, nikogo nie będę winić. Z wyjątkiem Beth.
Dlaczego mnie?
Na kogoś muszę zrzucić winę.
Dobra, kolejna Izzy. Przesadziłaś przy pierwszym wyzwaniu i to kosztowało makiety zwycięstwo. Czy to twój szalony tyłek zasiądzie dzisiaj w limuzynie? I to po raz drugi?
Eksplosivo nie będzie odpowiadać na żadne pytania.
Justin, Beth i Lindsay najwyraźniej opuściły twój narożnik, przystojniaku. Martwisz się?
Nigdy się nie martwię. Nie chcę mieć zmarszczek.
Dobra, dobra. Podliczyliśmy już wasze głosy. No, najwyższy czas wręczyć nagrody. Dzisiaj pozłacany Chris wędruje do Beth, Lindsay i Owena. Zostało nam jeszcze dwoje nominowanych. Ostatniego Chrisa otrzymuje Justin!
Będę tęsknił, Iz.
Zagłosowałem na Izzy nie dlatego, że powiedziała, że żadne ze mnie ciacho. No dobra, właśnie dlatego zagłosowałem. Tylko że Beth i Lindsay groziły, że odeślą mnie do domu. Ale jak widać, nie straciłem swojego uroku. Musiałem tylko troszkę się przyłożyć. <laughs> Zaprezentowałem działające na niewieście serca machnięcie grzywą.
Jestem w grze, kochani.
Cóż, nareszcie pozbyliśmy się panny kopniętej i postrzelonej. Znowu, po raz ostatni. Mam nadzieję. Zbiórka za tydzień na planie totalnej porażki! Spocznij!
Czterech wojowników i niekończące się zło. Za chwilę w Cartoon Network Shaolin Pojedynek Mistrzów.